Dziesięciolecia w różnych miejscach, na łasce różnych instytucji, osób prywatnych, ale no, to był taki czas, który pozwolił nam na dopełnienie naszych marzeń, czyli sformułowanie nawet w naszych myślach, czego oczekujemy. I później okoliczności takie, które pozwoliły nam nabyć ten obiekt. Później pozyskiwanie środków i możliwości sfinansowania, wyremontowania tej bazy. Ponad 600 metrów kwadratowych powierzchni pozwoli nam na normalną pracę wychowawczą, na realizację naszych celów statutowych, na to, żebyśmy mogli w warunkach godnych i przyzwoitych tą pracę z młodzieżą tutaj prowadzić. Wydaje mi się, że to był taki pozyskanie tej bazy przygody, wyremontowanie jej, to był taki moment przełomowy, kiedy my możemy całemu miastu złożyć ofertę, dużo lepszą ofertę zajęcia się dziećmi naszymi włocławskimi, oczywiście wykorzystując wszystkie wartości nasze harcerskie, harcerski system wychowawczy, pomóc szkołom, rodzicom w kształtowaniu postaw naszych małych obywateli, młodych obywateli. Harcerstwo to jest taka formuła, bym powiedział, kształtowania postaw dzieci i młodzieży, która kojarzy nam się z życiem na zewnątrz, w lesie, na biwakach, obozach. Natomiast jest potrzebne miejsce murowane, solidne, porządne na te czasy, z zapleczem technicznym i socjalnym, dlatego że nie zawsze możemy te wszystkie nasze formy zajęć dziećmi przeprowadzić na trawniku, w lesie. Ten obiekt jest nam niezmiernie potrzebny i tak jak mówię, zmieni też oblicze harcerstwa we Włocławku i zmieni też możliwości nasze, tak, może brzydko powiem, naszej oferty dla włocławian, dlatego że to tutaj będzie odbywało się gro tych form z naszą młodzieżą, form pracy z młodzieżą. To w tym obiekcie.
Jest to przede wszystkim wielka satysfakcja i taka radość, rzeczywiście szczera radość, że kolejną harcówkę udało się w naszym województwie oddać do użytku. Mówię, udało się oddać, chociaż mam pełną świadomość, jestem pełen pokory, że tak naprawdę pracę największą wykonali tutaj sami harcerze, bo gdyby nie ich determinacja, marzenia, tego miejsca po prostu by nie było. Więc chylę czoła instruktorom, wszystkim harcerzom, ludziom dobrej woli, którzy kochają harcerstwo, są z nim związani od wielu lat i dziś nie zawiedli, że to miejsce no, tak się przeobraziło. Wiemy, jak ono wyglądało jeszcze nie tak dawno, więc miasto uzyskuje jeszcze przepięknie zrewitalizowany fragment swojego miejsca, swojego terenu. Tutaj Tutaj w tej dzielnicy na Słodkówku. Przecież wiemy, że rewitalizowanego już nie od dziś i dokładają harcerze kolejną cegiełkę również w budowaniu lepszego wizerunku i dobrej przyszłości dla samego miasta Włocławek. A nasze środki, owszem, no, na te inwestycje przeznaczyliśmy 95% dofinansowania do realizacji kosztów kwalifikowanych. Środki unijne właśnie temu mają służyć. My je redystrybuujemy no, tak jak tylko potrafimy najlepiej, a wiem, że no, każda złotówka wydana w harcerstwo, zainwestowana w harcerstwo na trójnasób lub po wielekroć więcej zwraca się. Przecież harcerze to tak naprawdę sól naszej ziemi. Ja zawsze mogę to potwierdzić już z dość długiego swojego sprawowania urzędu, które reprezentuje mieszkańców województwa przecież kujawsko-pomorskiego. Nigdy się na harcerzach nie zawiodłem. To są naprawdę ludzie, na których zawsze można polegać. I kiedy już brakuje czasami sił, pomysłu, co dalej, zawsze harcerze są w odsieczy. Długa, dobra droga przed harcerzami. Może rzeczywiście długo czekali harcerze włocławscy na swoją nową siedzibę, ale doczekali się i wiem na pewno, że ten wysiłek opłacił się i będzie też procentował w przyszłości stabilną, spokojną, ale bardzo taką ekspansywną i szeroką pracą. Przecież harcerze nie tylko organizują dla siebie czas spędzania czasu wolnego czy realizacji swoich marzeń, pasji, ale to jest organizacja, która służy całemu społeczeństwu. Więc w sposób naturalny my wszyscy przecież jesteśmy przyjaciółmi harcerstwa. Gdyby spojrzeć retrospektywnie, odkąd objąłem urząd, to tak jak już to chyba kiedyś powiedziałem podczas któregoś z wystąpień, moja przygoda w ogóle marszałkowska została zainicjowana, zainaugurowana właściwie od spotkań właśnie z harcerzami. Pamiętam jedno z pierwszych, o ile nie pierwsze spotkanie oficjalne właśnie odbyłem z harcerzami. No i tak ta współpraca już trwa wiele lat. To są dziesiątki milionów złotych zainwestowane w infrastrukturę w najprzeróżniejszych miejscach naszego województwa, takich harcówek jak ta dziś, to miejsce dzisiaj tu we Włocławku, jak to we Włocławku, powstało już kilkanaście w regionie. Do tego należy na pewno doliczyć ekwipunek, sprzęt, namioty, które wyposażyliśmy, wyposażamy wciąż harcerzy. Bazy w terenie, jest ich kilka, co najmniej chyba 8, które Pomogliśmy zbudować czy zrewitalizować jako miejsce wypoczynku czy organizowania pobytów letnich, wakacyjnych dla harcerzy. No i kolejny doszedł rzeczywiście dzisiaj element, bo przekazaliśmy przeszło 3 miliony złotych na rewitalizację, na właściwie budowę ośrodka wypoczynkowego, taką bazę w Borach Tucholskich, w miejscowości Biała. Przepiękne miejsce, które no bardzo jest w tej chwili w takim stanie już upadłości. No ale tak jak to tutaj we Włocławku niedługo, bo myślę, że za rok przyjmie zupełnie nowe oblicze. Tam zainwestowaliśmy niemałe pieniądze właśnie, żeby harcerze mogli, zresztą nie tylko w okresie wakacyjnym, ale w ciągu całego roku wypoczywać i realizować swoje marzenia na wyjazdowych spotkaniach w Borach Tucholskich.
To jest dzisiaj święto wszystkich harcerzy. Tutaj mamy dzisiaj na złazie chorągwi przedstawicieli większości hufców, a chorągiew liczy 21 hufców. 1200 harcerzy przyjechało z całego województwa, żeby wspólnie z harcerzami Włocławka cieszyć się nową bazą przygody, siedzibą na miarę XXI wieku. Przede wszystkim to jest stworzenie warunków do prowadzenia działalności wychowawczej. Harcerze naszej chorągwi uczestniczą w wielu programach edukacyjnych, patriotycznych, obronnych i stworzenie warunków tak, żeby młodych ludzi namówić i zaprosić do współpracy jest bardzo istotnym elementem. Baza przygody, którą dzisiaj otworzyliśmy, stwarza takie możliwości. I tak jak dzisiaj już było wspomniane, tutaj w najbliższych 2 latach będą odbywały się m.in. kluby młodzieżowe finansowane ze środków Europejskiego Obszaru Gospodarczego i funduszy norweskich. I będą to projekty otwarte dla osób niezorganizowanych, ale liczymy, że dzięki temu nasza organizacja zasili się nowymi członkami, bo dzieci i młodzież uczestnicząc w takich programach będzie chciała prawdopodobnie dalej kontynuować przygodę z harcerstwem. W ostatnim czasie to mamy remont 4 ośrodków harcerskich na terenie województwa. To jest budowa harcerskiej stanicy wodnej w Rościminie, to jest remont hufca, zresztą bardzo ciekawy, bo budynek z ponurą historią. Kiedyś była tam siedziba Gestapo w czasie okupacji, a dzisiaj jest to dom harcerza. Mamy też pozyskane nowe obiekty, które będą jeszcze remontowane. Także chorągiew dzięki przychylności przyjaciół, szczególnie w samorządach, się rozwija. My korzystamy z możliwości, jaką stwarza ustawa o pożytku publicznym, która mówi, że dla celów działalności statutowej taka organizacja jak my może kupować nieruchomości od samorządu z bonifikatą do 99%.
Niedługo będziemy remontowali w Solcu Kujawskim, zakupiony też od samorządu Solca Kujawskiego budynek z przeznaczeniem na Centrum Kształcenia i Szkolenia Specjalistów Harcerskich. My mamy w harcerstwie również drużyny specjalnościowe, wodniackie, łącznościowe, pożarnicze, ratownicze i dla tych osób, które chcą się realizować w tych obszarach, będziemy mieli właśnie takie centrum, które będzie zlokalizowane w Solcu Kujawskim, centralnie w skali województwa.
Przede wszystkim wrażenie robi, można powiedzieć, porównanie z tym, co było tutaj wcześniej. Tak jak wiemy, tutaj wcześniej w ogóle była Izba Wytrzeźwień. Została przekształcona właśnie w tą siedzibę Hufca Włocławskiego Związku Harcerstwa Polskiego i to cieszy, że harcerze będą mieli takie swoje miejsce, gdzie mogą się rozwijać, spędzać czas, które na pewno będzie ich wspierało w tej ich codziennej działalności i mam nadzieję, że też przełoży się na to, że jeszcze więcej młodych osób z Włocławka będzie chciało działać w harcerstwie. Przede wszystkim za to, że budują wspólnotę, że pokazują, że można więcej, że nie tylko takim modelem funkcjonowania dla dzieci jest to, żeby wracać do domu, spędzać czas przed komputerem, tylko że można uczyć się czegoś nowego, uczyć się tej pracy zespołowej, nabywać nowe umiejętności i przede wszystkim właśnie budować tą wspólnotę, czyli uczyć się tego, jak ważne jest to społeczne zaangażowanie.
No, drodzy Państwo, to rzeczywiście parę lat, ładnych lat. W 2014 roku harcerze ten budynek otrzymali po dawnej Izbie Wytrzeźwień i właściwie od tego momentu trwała walka, żeby rzeczywiście tutaj coś pozytywnego zrobić, bo to wcale nie było proste, bo ja rozmawiałem z harcerzami, pamiętam początki mojej kadencji i pierwsze nasze rozmowy, w jaki sposób pomóc. I wtedy taka konstatacja się pojawiła, że najłatwiej byłoby budynek wyremontować i dopiero przekazać harcerzom. No stało się inaczej, dlatego szukaliśmy jakiegoś takiego dobrego modelu i dzięki właśnie tutaj wsparciu Urzędu Marszałkowskiego to stało się, teraz fundusze norweskie, wyposażenie, no i faktycznie jest co oglądać, jest piękny obiekt w przepięknym miejscu we Włocławku, w parku na Słodowie i oby on służył harcerzom jak najlepiej dla ich pięknej pracy, bo trzeba to podkreślić, sam kiedyś gdzieś tam terminowałem w harcerstwie, wiem jaki to jest klimat, pasja, przygoda, przyjaźń, więc niech ten budynek po prostu dobrze służy.